Chodź, polecę ci dobrą książkę. Gaza. Rzecz o kulturze eksterminacji. Dzisiaj opowiem o wojnie między Izraelem a Palestyną, a w zasadzie o jednostronnym, masowym ludobójstwie popełnionym przez despotyczny rząd Izraela. Tym razem nie będzie o Libanie, Syrii, Jemenie czy Iranie, które również były atakowane przez Izrael. Czy słyszeliście o tych wojnach? Czy już zostały wymazane z historii? Tym razem będzie o Gazie. Dożyliśmy dziwnych czasów, gdzie to dyktatorzy dyktują przekaz, który pojawia się w mass mediach. Dożyliśmy dziwnych czasów, gdzie to despotyczne rządy kierują polityką na świecie. W końcu dożyliśmy dziwnych czasów, gdzie w imię poprawności politycznej powinienem cenzurować ten materiał, by szerzej przebił się w korporacyjnych algorytmach social mediów. Ups.